Wyobraź sobie taką sytuację. Wracasz po pracy, dzień wygląda zwyczajnie, a nagle czujesz ucisk w klatce piersiowej. Serce przyspiesza, brzuch się napina, jakby coś miało się wydarzyć, choć nic obiektywnie się nie dzieje. Albo ktoś zadaje ci zwykłe pytania, a ty momentalnie zamierasz, jakby ciało odcięło się od reszty. Znasz to uczucie? W takich chwilach często myślimy, co jest ze mną nie tak. A prawda jest taka, że wszystko z tobą w porządku. To nie ty jesteś problemem, tylko twój układ nerwowy, który nauczył się reagować w taki sposób, żeby cię chronić. W tym wideo pokażę Ci, co naprawdę próbuje Ci powiedzieć Twoje ciało. Dowiesz się, jak rozpoznać stan zamrożenia, ten moment, gdy włącza się mechanizm obronny i jak krok po kroku aktywować spokój, nawet w trudnych sytuacjach. I najważniejsze, nie usłyszysz tu pustych haseł w stylu myśl pozytywnie. Dam Ci konkretne przykłady i obrazy, dzięki którym zrozumiesz swoje ciało jak nigdy dotąd. A wtedy pojawi się ogromna ulga. To nie ja jestem popsuta, to mój system nerwowy wysyła sygnały, a ja mogę nauczyć się ich czytać i odpowiadać inaczej. Dlatego zostań ze mną do końca, tam poznasz klucz do odzyskania naturalnego spokoju. Wyobraź sobie trudną rozmowę. Ktoś podnosi głos, a ty nagle czujesz, że nie możesz nic powiedzieć. Serce bije szybciej, oddech się spłyca, w głowie pustka. Nie krzyczysz, nie uciekasz, tylko zamierasz. A później zastanawia się, dlaczego nic nie zrobiłam. To właśnie zamrożenie układu nerwowego, automatyczna reakcja obronna, tak samo naturalna jak walka czy ucieczka. W tym stanie ciało uznaje, że najbezpieczniej będzie zniknąć, odciąć się. To nie świadomy wybór, tylko odruch zakodowany w podświadomości. Ważne, zamrożenie nie oznacza słabości. To strategia przetrwania. Sposób ciała, by chronić cię przed czymś, co wydaje się zbyt przytłaczające. Problem pojawia się wtedy, gdy mechanizm uruchamia się za często, nawet gdy realne zagrożenie nie ma. I tu pojawia się pytanie, jak ciało decyduje, że czas się zamrozić? Skąd wie, kiedy włączyć ten mechanizm, a kiedy pozwolić ci działać swobodnie? Ciało nie mówi słowami, komunikuje się sygnałami. Często pojawiają się one dużo wcześniej, zanim świadomie zauważy, że coś jest nie tak. Problem w tym, że zwykle je ignorujemy. Typowe sygnały zamrożenia to napięcie karku i ramion, ucisk w klatce, ściśnięty żołądek, brak apetytu, brak energii i chęć schowania się pod kołdrą. To nie przypadek, to język twojego układu nerwowego. Gdy coś przypomina dawną, trudną sytuację, ciało uruchamia alarm. Zamroź się. To bezpieczniejsze. Nawet jeśli wie, że nic ci nie grozi, ono reaguje, jakby zagrożenie było tu i teraz. Możesz myśleć o tym jako o kontrolkach w samochodzie. Nie pojawiają się, by cię dręczyć, tylko by zwrócić uwagę, że system potrzebuje troski. I tu pojawia się pytanie, skąd te sygnały naprawdę się biorą. Wyobraź sobie Olę. W dzieciństwie żyła w domu pełnym krzyku. Dziś wie, że partner nie chce jej skrzywdzić, a jednak, gdy podnosi głos, ciało reaguje jak wtedy. Serce przyspiesza, oddech się spłyca, dłonie marzną. Dlaczego? Bo ciało pamięta. Podświadomość nie odróżnia, czy zagrożenie jest teraz, czy było dawno. Ważny jest sygnał, ton głosu, wyraz twarzy, nagły ruch. Jeśli przypomina coś z przeszłości, ciało odtwarza tamtą reakcję. Dlatego mówimy, że ciało ma własną pamięć, nie logiczną, ale emocjonalną.
To właśnie ona sprawia, że czasem reagujesz irracjonalnie, bo twoje ciało odpowiada nie na teraźniejszość, lecz na dawny zapis. I pojawia się pytanie, skoro ciało działa według starych wzorców, czy można je przepisać? Kiedy doświadczamy zamrożenia, próbujemy to naprawić. Głęboki oddech, afirmacje, zajęcie czymś głowy. Czasem daje to ulgę, ale problem wraca. Dlaczego? Bo te metody działają na powierzchni, a zamrożenie tkwi w podświadomości i w ciele. To jak zaklejanie kontrolki w aucie. Na chwilę nie widać, ale silnik nadal potrzebuje wsparcia. Im bardziej próbuje się uspokoić na siłę, tym ciało bardziej odbiega to jako sygnał alarmu. W ten sposób wpadasz w błędne koło. Kluczem jest zejście głębiej, nauczenie ciała nowej reakcji. Wtedy zmiana nie jest chwilowa, tylko staje się nowym automatyzmem. Co więc naprawdę działa? Proces, który sięga źródła, do podświadomości układu nerwowego. Krok pierwszy, zauważ sygnał, nie uciszaj go, zatrzymaj się i nazwij. Na przykład moje ramiona się spinają. Krok drugi, wejdź głębiej. Zamiast walczyć, twórz przestrzeń, by ciało mogło przeżyć coś innego. W bezpiecznych warunkach uczy się, że alarm nie jest potrzebny. Krok trzeci, nowe doświadczenia. Kiedy ciało w podobnej sytuacji przeżyje spokój zamiast zamrożenia, zapisuje to jako nowy wzorzec. Od tej chwili zaczyna wybierać nową reakcję. Osoby, które to przeszły, mówią: nagle zauważyłam, że sytuacje, które zawsze mnie paraliżowały, przestały wywoływać alarm. Gdy ciało wychodzi z zamrożenia, pierwsze co czujesz to cisza. Ramiona opadają, oddech staje się głębszy, w środku pojawia się przestrzeń. Wiele osób mówi, pierwszy raz od dawna mogę naprawdę oddychać. Sen się uspokaja, ciało szybciej się regeneruje, a umysł przestaje walczyć sam ze sobą. Inni opisują to jako lekkość, jakby ktoś zdjął ciężki plecak. Sytuacje, które kiedyś uruchamiały alarm, nagle nie wywołują paniki. Pojawia się wybór. Mogę zareagować inaczej. I to jest największa zmiana, spokój i wolność. Już nie jesteś zakładniczką dawnych zapisów. Zatrzymajmy się na chwilę. Twoje ciało nie jest wrogiem, ono cały czas daje ci sygnały. Napięcie, ucisk, brak energii to nie przypadek, tylko zamrożony układ nerwowy, działający według dawnych zapisów. Walka z objawami nie przynosi trwałej ulgi. Prawdziwa zmiana pojawia się, gdy sięgasz głębiej do podświadomości i ciała i nauczysz je nowej reakcji. Wtedy odzyskujesz spokój i wolność wyboru i może teraz myślisz, chcę tego dla siebie. Chcę poczuć lekkość i spokój. Dlatego zapraszam Cię do kolejnego kroku. Obejrzyj wideo, w którym od A do Z opisałam naszą metodę pracy z podświadomością. Kliknij link w opisie i sprawdź, jak możesz uwolnić się od lęku i odzyskać swoją siłę.